Młody i ambitny kandydat na radnego Jaworzna dał popisowy numer w lokalnej telewizji.
Sport y, to jest coś, czym należy młodzież zająć.
Podczas debaty kandydat był wyjątkowo zdenerwowany.
Miała co robić po szkole.
W końcu nie wytrzymał.
Ciągnąć ich, ja nie wiem.
Proszę kontynuować.
Musimy, możemy to powtórzyć?
To jest na żywo. Proszę kontynuować.
Po krótkiej przerwie nie dał za wygraną i kontynuował debatę z nadzwyczajnym zaangażowaniem.
Do oznakowania po wybudowaniu obwodnicy niektóre z ulic zostały.
Ciekawi jesteśmy wyborczego wyniku pana kandydata.
Ulice będą miały bajkowe nazwy, takie jak Kubusia Puchatka, Królewny Śnieżki, a nawet Krasnoludków, choć z nimi akurat jest mały kłopot. Mamy też mały kłopot z dźwiękiem, jak to przy tematach o krasnoludkach.
Do tego będzie sos rydzowy. Przepraszam, w przepisie jest borowikowy, ale nie dostałyśmy w Warszawie borowików mrożonych.
Ała, ała, ała.
Przepraszam bardzo, uważaj.
Stanąłem tutaj i nagle poczułem gorąc tam. Myślałem, że to po rozmowie z profesorem, a to od tego ciasta. Ała, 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 ała. Ała, nie róbcie mi tego. No dobra, wróćmy do rozmowy. Przepraszam bardzo. Ale to gorące.
Znaleziono w sieci cztery miliony ludzi już zobaczyło, co państwo mają nie widzieć.
To kandydat na radnego z Lublina, do tej pory szerzej nieznany. Występ w Panoramie to jego telewizyjny debiut.
Jestem do dyspozycji. Do Urzędu Miasta Lublin. Do zobaczenia. Pozdrawiam. Grzegorz i Narodnego. Jesień dwa tysiące dziesiąty. Jestem z wami.
Pan Grzegorz nie tylko ma swój program wyborczy, ale zaczął już wcielać go w życie.
Każdej nocy też własnoręcznie staram się, żeby Lublin był czyściejszy, yy, czystszy.
W Warszawie wieje do pięćdziesięciu. Także sporo.
Obraziłeś się za tą panterkę? Nie.
Nie. Ale uważaj, żebym cię nie podrapała.
Uff. Dorota Gardias z prognozą pogody kolejny raz, jak się uda, za pół godziny.
Zagrożenia militarne, zagrożenia terrorystyczne raczej nie wynikają z, u naszych najbliższych sąsiadów. One się mogą pojawić w przeróżnych miejscach na całym świecie. I tego typu instalacja daje gwarancję i zwiększa bezpieczeństwo Polski.
Wieś już wystartował i będzie pan w tle. Instalacje robią.
Już rozpoczęli instalację.
Rozpoczęli instalację, dobrze. To tak, panie
A może tutaj, a może tu patrioty będą stacjonowały?
No właśnie, jednak w Warszawie. Jednak w Warszawie.
Jednak w Warszawie. Dlaczego w Sejmie?
Tak, panie przewodniczący.
Ale u nich wczoraj w programie też y, śmiałem się, bo gdzieś śmiał się prowadzący poranny program, że, że dentysta gdzieś tam na górze był.
Żałuję tego, co zrobiłem i chciałbym przeprosić wszystkich, którzy są związani z reprezentacją.
I przeprosił pan już osobiście Leo Beenhakkera, tak?
Tak, już miałem taką rozmowę z trenerem. Znaczy ja miałem, no, przez, przez trenera Dawidziuka, bo, bo ja tak z angielskim jeszcze nie, nie za dużo.
Ale to jedno słowo po angielsku pan zna i na pewno mógł pan w cztery oczy powiedzieć.
Powie... No to tak, no to to słowo znam. No powiedziałem trenerowi, że przegra...
Mhm.
chciałbym się bardziej, jak to się mówi, wylać, czy tam... Wy...
Wytłumaczyć.
<laughs> Tak, wytłumaczyć.
Obok obrazów Platy, malarki z Filipin, nie sposób przejść obojętnie. Mimo że artystka przedstawia scenki rodzajowe i wiejskie pejzaże, to używa do tego niecodziennej techniki. Zamiast farb używa kawy. Obrazy są monochromatyczne, ale dzięki użyciu różnych proporcji kawowego proszku i wody Plata uzyskuje szeroki zakres szarości. Filipińska artystka początkowo malowała farbami olejnymi. Jednak po tym, jak zobaczyła obraz podpisany kawą, zapragnęła malować tak samo. Poza tym technika kawowa jest tańsza, przyznaje Plata.
Natomiast no, widzę, że ten problem dzisiaj jest dosyć szerszy i nie da się tego.
Mamy zerwanie połączenia z Katowicami. Być może spróbujemy raz jeszcze połączyć się z trenerem.
Setki Tajwańczyków wspinało się na gigantyczną wieżę w celu odpędzenia zagubionych duchów. Jest to jedna z najstarszych i najniebezpieczniejszych tradycji kultywowanych w Tajwanie. Miesiąc duchów to czas, gdy według wierzeń Tajwańczyków otwierają się bramy piekieł. Dusze przodków przybywają wtedy na ziemię na okres czterech tygodni. Piętnasty dzień miesiąca jest dedykowany duszom dobrych ludzi, którzy umarli nie pozostawiając żadnej rodziny. Tradycja ta nazywa się Chiang Ku i polega na odpędzaniu błąkających się dusz z powrotem do podziemi. W tym celu wierzący wykorzystują jedzenie i podarki, które składają na szczycie wielkiej wieży. Według profesora literatury z Uniwersytetu Providence kultywowanie tej tradycji nie jest proste.
Najważniejszym celem jest odpędzenie zagubionych dusz. Wierzymy, że takie dusze wracają do ludzkiego świata każdego siódmego miesiąca kalendarza księżycowego. Jeżeli nakarmimy je i okażemy szacunek, wtedy są zobowiązane wrócić do podziemi. Jeśli jednak nie odejdą, wtedy musimy zachować się jak one. Musimy tak długo je straszyć, aż z powrotem znikną.
Yumilka Ruiz numer jeden, Yanelis Santos numer dwanaście, Carrillo numer trzy, Daimi Ramirez numer sześć, Rachel Sanchez numer dziewięć, Rosir Calderon numer dwanaście. Mamy drobne <laughs> problemy tutaj. O, na szczęście wróciliśmy do Capital Gymnasium w Pekinie.